O zmianę do porządku obrad, o wycofanie z powrotem do komisji punktu w sprawie skargi pani Zapłaty w związku z pojawieniem się nowych dokumentów, które nie były rozpatrywane przez Komisję Rewizyjną. W związku z tym Komisja Rewizyjna nie mogła podjąć uchwały w oparciu o wszystkie dostępne fakty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Można?
Bardzo proszę, pan radny Latawiec.
Pani Przewodnicząca, ja powiem tak. Komisja rozpatrzyła wszystkie dokumenty, panie radny. Nie winą jest komisji fakt, że inspekcja pracy była parę miesięcy temu. My obradowaliśmy po dwa razy w miesiącu i w tajemniczy sposób dokumenty do nas nie podocierały, gdzie tu jest pani z biura rady. Jeszcze teraz właśnie w trakcie sesji się chciałem zapytać, czy w ogóle jakieś dokumenty i protokoły dotarły. Nie dotarły, ja nie widzę powodu, żeby komisja, te dokumenty, to co ja wiem, nie wnoszą nieomalże nic. Po prostu jest to taka wewnętrzna ta.
Dziękuję bardzo. Ja bym poprosiła pana radnego Goluzę może o skonkretyzowanie wniosku.
Jest protokół.
A czy ja mogę dla porządku, panie?
Ale to pan ma, panie radny, ja nawet go nie mam.
W związku z tym ja mówię, że pojawiły się nowe dokumenty, których Komisja Rewizyjna nie brała pod uwagę przy wydawaniu, podejmowaniu uchwały. W związku z tym w imieniu klubu, tak, składamy wniosek o przegłosowanie zdjęcia z porządku obrad tego punktu.
Bardzo proszę o przegłosowanie tego punktu, tego wniosku. Pan mecenas? Panie mecenasie,
Proceduralnie, tak? To wycofanie do komisji jest wtedy, kiedy obradujemy nad projektem uchwały. Przy dyskusji nad projektem uchwały możemy podjąć dyskusję.
Zdjęcie z porządku obrad.
Czyli chcemy zdjąć z porządku obrad, a nie wycofać do komisji.
W związku z powyższym proszę Państwa o przegłosowanie. Pan radny Mańczak, proszę.
Ja chciałem zapytać, kiedy on został stworzony, ten dokument?
Nie stworzony, on był.
To znaczy w trakcie tych naszych obrad on już istniał, ten dokument?
Tak.
Właśnie jaka data jest tam? Kiedy się obradowali,
Protokół kontroli nie ma.
No ja wiem, ale jaka data jest tam?
Nie widzę daty. Ani z tyłu, ani podpisany jest 11 grudnia.
11 grudnia, proszę Państwa, ja powiem tak. Wstydem jest tylko to, że nasze służby gminne się w taki sposób zachowują, skoro to było wydane 11 grudnia. My w styczniu się spotykaliśmy tyle razy, w grudniu. Po prostu jest to dla mnie osobiście, jako przewodniczącego komisji rewizyjnej, jest to skandal.
Skandal w biały dzień, że ktoś się wiesza, proszę Państwa, na naszym obiekcie i protokoły się prowadzi i komisja rewizyjna tego nie ma? No ktoś tu naprawdę chyba przesadza. Albo ja podejrzewam, że to może być
Dziękuję bardzo.
inspekcja pracy. Ja też nawet nie dyskutuję na ten temat.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, proszę Państwa, że dyskusja na ten temat, jeśli...
Jest to skandal w biały dzień. Ja wnoszę o nie ściąganie tego. Przedyskutujemy to. Niech w końcu coś tu wyjdzie na jaw. Na tej sali może, między nami wszystkimi. Proszę Państwa, nie ściągać. Ja się dziwię, że opozycja chce też brać w tym udział. Gdzie służby nie rzucają w ogóle, nie dostarczają do komisji. Proszę Państwa, ja za każdym razem dokumenty ściągałem.
Przepraszam.
Za każdym razem prosiłem o dostarczenie dokumentów.
Przepraszam. Proszę Państwa, skoro padł wniosek pana...
Jeszcze w tym temacie chciałbym.
Przepraszam, dwa słowa. Padł wniosek formalnie w imieniu...
Ja proszę, żeby pan radny Latawiec nam nie ubliżał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przepraszam. Padł wniosek pana radnego...
Wyzywając od opozycji kogoś. Chyba nie ma pojęcia, co to jest opozycja.
Proszę Państwa, proszę pozwolić.
Na Ukrainie.
Padł wniosek pana radnego Goluzy
Musi być czterech radnych, tak?
w imieniu klubu.
Nie, pan radny mówił jako pan Jakub. Czterech radnych.
Nie, powiedział, że w imieniu klubu.
Czterech radnych.
Pan radny Goluza, czy w imieniu klubu ten wniosek został zgłoszony?
W imieniu klubu, tak.
Tak było powiedziane.
Proszę Państwa, skoro został złożony wniosek pana radnego w imieniu klubu, to ja bardzo proszę o przegłosowanie, czy zdejmujemy z porządku obrad, czy nie. Zdecydujemy większością głosów. W tym temacie pan radny? Bardzo proszę.
Tak, ja chciałem powiedzieć, że przed przyjęciem tego głosowania albo bym zarządził przerwę na przeczytanie tego protokołu, żebyśmy się radni z tym zainformowali, co jest w tym protokole, bo że sam protokół istnieje, to jeszcze nic nie znaczy. Chcielibyśmy o tym wiedzieć. I ja dopiero proponuję przedtem później przegłosować, czy go zdejmujemy, czy nie zdejmujemy.
Dziękuję bardzo. Pan radny?
Moim zdaniem sytuacja jest tego typu, że została podjęta uchwała, która przez Komisję Rewizyjną, która zostaje jako projekt uchwały przedłożony Radzie Miejskiej. Z informacji, które dzisiaj uzyskałem przed sesją około godziny 10, wynika, że pojawiły się nowe dokumenty, które nie były rozpatrywane przez Komisję Rewizyjną. W związku z tym uchwała Komisji Rewizyjnej jest podjęta w oparciu o niepełne fakty. I ja tu nie mam do nikogo żadnych pretensji, ja po prostu tylko stwierdzam fakt, że taka sytuacja miała miejsce. Dlatego uważam, że Komisja Rewizyjna powinna spotkać się jeszcze raz i w oparciu o pełne fakty podjąć uchwałę jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Pan radny.
A czyja to jest wina, to ja już nie będę dochodził.
Dziękuję. Pan radny Latawiec, proszę w tym temacie.
Ja jeszcze raz powtórzę, że po prostu Komisja Rewizyjna takich dokumentów i Biuro Rady nie otrzymało.
Ale to wiemy, że nie... Wiemy.
I proszę Państwa, teraz po 3 miesiącach, bo to już zaraz będzie 3 miesiące, to jest po prostu wstyd, panie burmistrzu, że ten protokół do Komisji Rewizyjnej nie dotarł.
Czy teraz powinniśmy podjąć przerwę?
Naprawdę wstyd, bo my w tym roku się spotykaliśmy jeszcze 2 czy 3 razy. I teraz ktoś po tego, czy pan, panie radny Goruzda, przypadkiem od pani dyrektor Krasuckiej tego nie dostał jak pan burmistrz? Bo koło 10 to pani Krasucka u wiceburmistrza była.
Nie dostałem od pani dyrektor. Dostałem od kogoś innego.
O.
Proszę Państwa, tak jak...
Nie wiem, skąd się dokumenty biorą na sesji, a ile egzemplarzy jest tego? Można się zapytać, czy tylko pan dostał i pan burmistrz.
Czy ja mogę? Panie dyrektorze, czy pan miał taki dokument?
Jeżeli mogę w
I komu pan go przekazał?
tej kwestii, pani dyrektor przyszła do mnie z tym dokumentem i poleciłem pani dyrektor, aby przekazała to do komisji i panu wiceburmistrzowi. Z tego co wiem, miała wykonać tą prośbę.
Ale kiedy, panie dyrektorze?
Czyli komisja miała to według pana informacji.
Przed posiedzeniem komisji, jeżeli nie trafiło, to nie wiem, dlaczego by tego nie uczyniło.
No ja dziękuję bardzo i tutaj będziemy umieszczać.
Ja nie byłem w posiadaniu tej kopii tego dokumentu.
Przerwę zrobimy.
Momencik.
Michał ma rację.
Proszę Państwa, żeby przedyskutować może jeszcze, ja proponuję 10 minut przerwy. Spotykamy się, dotyczy punktu 17. Przepraszam, 18, tak. Proszę Państwa, wniosek jest następującej treści. Chodzi o zdjęcie tego punktu z porządku komisji, z porządku obrad i zwrot do ponownego rozpatrzenia przez Komisję Rewizyjną. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego wniosku? Bardzo proszę.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? W tym temacie pan radny Latawiec.
Macie. Pani Przewodnicząca, proszę Państwa, wobec tego ja rezygnuję z prac w Komisji Rewizyjnej, bo ta decyzja to nie jest żadną decyzją. My po prostu już nie mamy co tam rozpatrywać. Sprawa jest jasna, czytelna, skarga była zasadna. Rezygnuję z przewodniczącego i uczestnictwa w Komisji Rewizyjnej.
Dziękuję bardzo.